Dobra, my wchodzimy.
Jak fajnie nie znać celu swej podróży. Kiedy celu się nie zna, to droga się nigdy nie dłuży. I nieważne, jakie landy właśnie przemierzasz, nic nie zaskoczy cię, jeśli wiesz, dokąd zmierzasz. Przed siebie więc idź tak, jakbyś już nie wiedział nic. Jak Eskimos to przez pół roku marzy, żeby nastał świt. Przekonaj się sam i zaufaj nam. Razem spędźmy czas, chodząc tutaj i tam. Jak fajnie nie znać celu swej podróży. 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 Jak fajnie nie znać celu swej podróży.
Witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem znowu Rycu, kanał Paweł Piotr. Żeby nie było, jesteśmy kolejny <laughs> dzień, sorry, w Pradze w Czechach. Ja zobaczę, czy ładnie się nagrywa. O, ładnie.
Ja, telewizja obok.
<laughs> Telewizja obok.
Nagraj, Antenkę, nagraj. Antenkę, nagraj. Nie nagraj.
Tak sobie nagrywa. Więc tak, pada śnieg. Jest dość chłodno, tak z minus 3, 4, 5 stopni, ale w odróżnieniu, no,
Nie przesadzaj już. 5 na pewno jest.
ile myślisz?
2, 3 na minus.
No dobra, minus 2 na minusie jest mniej więcej. Tak mniej więcej wygląda wszystko. Ładnie, pięknie. No i jest w miarę fajnie. Dobrze, że miałem siedzonko. Chociaż mnie wywalali od Annasza do Kajfasza. Normalnie jednemu się nie podobało, drugiemu się nie podobało. Ponieważ zasłaniałem mu widok.
Dwóch porządkowych cię przesadzało.
Tak, dwóch mnie porządkowych przesadzało. Jedyny plus z tego, że miałem wyżej i mogłem nagrać wszystko, co było z przodu. Widziałem wszystko nad głowami. Nie musiałem się wysilać i mogłem sobie spokojnie nagrać wszystko.
Też. Ja też. <laughs>
No, nawet byłem wyżej od ciebie.
No, ale ja też widziałem wszystko bez problemu.
No tak, no ty jesteś wysoki, nasza żyrafa.
<laughs> A i tak sobie rysowałem.
No.
Tak.
Plusem tej ławeczki jest to, że aż tak mnie nogi nie bolą, bo jak siedzę płasko, to mnie bolą trochę nogi. Więc bardzo dobry pomysł, że właśnie coś takiego wziąłem.
Mogę coś polecić?
Co?
Ja polecam, bo widziałem takie niskie, drewniane do klęczenia. Żeby tak nóg nie męczyć.
Nic.
Takie niskie, wiesz, drewniane, co noszą takiej wysokości.
Mhm.
Gdzieś kładą sobie ten na nogi i tak jakby klęczą. Jest to wygodne i niższe.
No w sumie To by było też fajne.
Nie ma tak
Ale mnie by kolano bolało. No tak. Oczywiście są tutaj wiele języków, które oczywiście po polsku na szczęście nie potrafią. No w sumie to jest bardzo ładnie tak w Czechach o tej porze roku. Tak śnieżnie, drapieżnie troszeczkę. No, czy są jakieś minusy? Minusy to na pewno to, że sekty tutaj się zaczynają pojawiać. Przez przypadek długi zabrał jakąś karteczkę od sekty. Nie wiedząc, że to sekta nawet. Myślałem, że to TZ, nie? Tak powiedz szczerze, myślałem, że to TZ.
Myślałem, że to TZ, bo wcześniej rozdawali coś o książkach TZ, myślałem, że to to samo.
No. No i sekta sobie urządziła połów rybek.
Tego myślałem.
Może ktoś nie będzie wiedział, może ktoś zaglądnie na tą sektę i go złapią. Może tak być, nie? My dobrze, że jesteśmy z zagranicy, to my takich rzeczy nie zaglądamy, ale to jest, no jest zagrożenie mimo wszystko też dla zagranicznych, bo mogą się w to złapać przez przypadek. No jak widzicie, no to są obrzeża Pragi dokładnie.
Trzeba było nagrać ten.
No w centrum też nagram, żeby nie było.
Lidla jednak.
Lidla nagramy w centrum. Fajnie będzie, coś glancuś będzie. Elegant.
Kupiliśmy w końcu ten kocyk.
<laughs> Kupiliśmy kocyk i kupiliśmy ręczniki. Tak naprawdę się okazało, że ręczniki, bo ja osobiście myślałem, że to jest jeden ręcznik, a to są dwa ręczniki mniej więcej podobnej wielkości.
Żeby nie było, to nie ja ich nie wziąłem, tylko Paweł.
A no to, no.
Kocyk był mój, ręczniki dla Pawła.
Kocyk był długiego, moje były ręczniczki, oczywiście ładne, piękne, ale i tak mimo wszystko w Pradze jest bardzo takie fajne metro.
I drogo.
I droga jest też fajna.
Nie, że drogo jest.
A drogo, no, bo się wydaje drogo, no.
Nie, jest jednak drożej niż w Polsce.
Jest jednak drożej?
Jest drożej po przeliczeniu na Polskę.
Po przeliczeniu na polskie jednak jest drożej. A tak naprawdę to ile się przelicza? Tak, to jest, aha, 0,16.
Musisz to wziąć razy 0,16 z czeskich z koron na złotówkę.
Tak. Korona. No w sumie to ciekawe.
W odwrotną stronę się dzieli.
W odwrotną stronę się dzieli, tak, dokładnie, czyli złotówka podzielona na 16, tak?
Tak.
No, dokładnie, czyli jeżeli podzielicie złotówkę przez 16 albo pomnożycie razy 0,16,
Nie podzielić przez 16. No razy 0, no.
0,16 razy 0,16
Chyba wyjdzie na to samo.
albo podzielić przez 16.
No.
Dobrze mówię.
No.
Ty mnie mylisz.
No faktycznie. No to wyjdzie 16 koron.
Dobra, no, czyli mniej więcej wiecie, o co chodzi. Teraz nas zablokowali. Służby porządkowe, uśmiechajmy się miłym, ciepłym uśmiechem. I to by było na tyle. Chyba na tyle, no bo co, teraz idziemy do domków i już, no. Co ja będę w domku robił?
No po szkole, nie w domku.
Ewentualnie w szkole, no.
Szkołę im nagraj, tak.
W szkole, no.
Pokażemy im jeszcze metro?
Co?
Metro czy im pokażemy?
Możemy i metro też pokazać. W sumie? Jak mi bateria nie siadnie?
Pokaż im, jaki tłum ludzi idzie do tego metra.
O, no.
To i tak głównie sami porządkowi.
<laughs> Tak, głównie sami wyszliśmy trochę wcześniej, to są sami porządkowi.
Wyszliśmy trochę wcześniej, szczerze, na Wisły.
Żebyście nie myśleli, że to jest tylko tyle, to jest aż tyle, bo to są tylko i wyłącznie porządkowi.
Tylko tyle, no.
Tutaj też są porządkowi, ładnie, pięknie.
Pokaż weź ich na nią pokaż.
<laughs>
No ładnie, nagraj.
Nie, ładnie.
Się uśmiechną zdjęcia.
Co?
Hello!
No, machamy, machamy, machamy. No, dobra, żeby nie było, to ja jestem głównym.
Nie wyjdzie, że podrywasz wolontariuszy.
A i nie mogę.
Kręci vloga.
Nie mogę. Aż tak muszę.
Tak, bo inaczej ci pół twarzy widać.
No pół twarzy, no. Jest. A jednak byłem za duży. Uciekamy, uciekamy. Run! Run, run, run.
Złapali w sieci.
<laughs> No, mnie złapali w sieci. Pół twarzy mi podobno było widać, no ale cóż, sorry.
Nie bawię się
Troszeczkę. No cóż, czasami bywa, że pół twarzy widać.
Wrzucisz jakieś inne nagranie i będziesz zawsze swój vlog.
<laughs> Nie, można, no ale co, no tego już się nie zrobi drugi raz.
Też tak można chyba zrobić, nie? Wejdź na chodnik.
Zejdź na chodnik.
To się wytnie.
Dobra, no to pokażemy wam tylko metro i kończymy, bo coś czuję, że mi się bateria
To przerwij, pokaż, powiedz, że pokażemy za chwilę.
po trochę kończy. A może no właśnie cięcie zrobimy i wam pokażemy metro.
Cięcie.
Czeszkę metro. Ach jo, na razie lepsze niż polskie.
Lepsze niż polskie.
Dobra, cięcie.
Dobra, jesteśmy w metro w Czeszkich.
Czaszkę. Tylko.
Wredna bateria. No ale pokażę wam.
Nakręcisz to czy? Co?
Good night! O, chociaż wam pokażę wnętrze. Tak wygląda metro w stolicy Czech, Pradze. Ładnie. Może jeszcze starczy baterii. Wredna bateria. Mówiła, że do tego jeszcze wejdziemy sobie, żeby nie było.
Tak.
Tak ładnie.
Idziemy dalej na siedzenia.
Są siedzenia? No idziemy do siedzenia. Dobra, więc kończymy siedząc. Kończymy. Dobra. Dobra, to by było na tyle. A dzisiaj i w ogóle w metrze kończymy.
Nie, jeszcze pokażemy autobus z Gasto.
No. No, cięcie i pokażę wam jeszcze autobus. Też bardzo fajny, 112.
Tak. Wyłącz lampę, bo trochę przesłania. Albo zasłoń się.
Nie da się.
To się. O. Ludzie też widać? Ja widać.
No, wszystko widać.
Tak ładnie się kręci. Popatrzcie na czeszkę rzeźby. Czy takie rzeźby.
No.
Jakieś świecące, ładne.
Bardzo ładne.
Pokaż im ten plakat, może ktoś obejrzy ten film.
Exodus.
Co tak?
Polecamy. Może będzie fajny.
W kinach czeskich.
W kinach czeskich.
W jakiejś starożytnym Rzymie akcja się dzieje.
Bateria na wyczerpaniu, oczywiście.
Dobra, to pokaż może autobus.
Bardzo ładny. Amerykański.
Daj na chwilę. Z przodu widzimy wyświetlacz następnych przystanków. W Polsce też by się takie przydały.
No, w Polsce też by się przydały takie fajne wyświetlacze. To wszystko pokazują.
Widać, jak ładnie puczy śnieg, ale chyba nie na kamerze.
Raczej nie. Bym musiał wyłączyć konkretnie. No i co, no ciepło jest, nie?
Tak, w autobusach mają ciepło i miejsca są dziwnie poukładane, bo są do tyłu, do przodu i specjalne miejsca dla kobiet w ciąży z dzieckiem
No ale to tutaj specjalnie dla dzieci i tam jest
i ludzi z psami są.
ludzi z psami. Tak.
No może taki.
No już pokazałem.
O.
Takie ładne znaki. No i jak widzicie, bardzo ładnie na dworzu. Śnieg zaczął padać przy okazji.
Drogi jeszcze słabo odśnieżone.
Drogi słabo odśnieżone. Tutaj też drogowcy zaspali. Więc nie tylko w Polsce. W Polsce nie są też zaspani.
Jesteśmy sami, tak?
Ale plus to, że posypują takim węglem, czy czymś, kamykami te chodniki.
Kamykami. To, czego nie odśnieżą, bo nie mają takich płytek jak my, żeby to gładko odśnieżyć, posypują kamykami.
Dokładnie. Posypują kamykami, to bardzo fajnie chodzi po tym się i w ogóle nawet nie czuć, że jest ślisko mimo wszystko, że jest na pewno. Ale tak nawet można, o, bardzo ładny most. Tam z boku.
No.
Mamy zoo. O, w tamtą stronę jest zoo. To idziemy do tego zoo.
Nie idziemy w tamtą stronę. Tak, bo my mieszkamy przy zoo.
Kurde ty. No tak, może zrobimy jakiegoś mini vloga z zoo.
A właśnie, przydałoby się wybrać do zoo. Może jutro?
Możliwe.
Się pytali nas. Trzeba było wziąć numer, wiedziałem.
No, więc...
Myśmy się wybrali z nowymi znajomymi poznanymi dzisiaj.
Jo, poznanymi dzisiaj.
Przez spóźnienie się na autobus.
Ale to nie był przypadek.
No.
To był tak zwany Duch Święty.
Przypadki nie istnieją.
Przypadki nie istnieją, nie wierzcie w przypadki. Chyba że odmieniacie przez przypadki, to wierzcie.
I nie wierzcie też w zabobony.
Příští zastávka Povltavská.
No, bardzo ładnie po czesku. No, oczywiście czeskiego nie znamy, ale już zaczynamy się powoli uczyć.
Pani powiedziała, że jest stacja Plac Tyrolka.
Powiedziała pani podobno, że jest las Tyrolka, a następna będzie...
Zaraz powiem. Powinna.
Czy powie? To oczekiwanie mnie zabije.
Powinna powiedzieć, no.
O.
Příští zastávka je Na Zlamení.
No, czyli następna stacja inni z Lawen. Czy jak to się...
Napisane jest Powltawska.
Jak?
Powltawska. Ale przy Trojskiej będzie w miarę ładnie słychać, że to jest Trojska.
No, przy Trojskiej <laughs> będzie się słyszeć, że to jest na pewno Trojska. A i co śmieszne, to jest rzeczywiście odniesienie do Troi. Bo nawet jest szkoła trojska i tam jest koń trojański.
Przynajmniej jego zdjęcia.
<laughs> Może replika, na pewno replika.
Może replika. Jest to na pewno ładna dzielnica.
Bardzo ładna dzielnica.
Dosyć bogata.
Jest tam nawet ambasada Białorusi, jak zauważyliśmy.
No, mam w pokoju 7, 8, 8.
Mamy 7-8 Białorusinów i 2 Polaków.
I ilu? 3, 3? Nie.
Gruzinów jeszcze mamy.
Kogo?
Gruzinów.
Gruzinów.
Czy Chorwatów?
Chorwatów Chorwatów.
Chorwatów może. No
Ale nie idzie znaleźć tych Polaków i tych Chorwatów.
tak, jakoś to tak jest, że albo się spotykamy z Białorusinami, albo oni z nami.
Głównie Białorusi. Albo oni z nami.
I no, Białorusini dość dobrze znają.
Popeltavská.
Polski, a nawet jeżeli nie znają, w miarę idzie ich zrozumieć.
No. No, bo słowiańskie języki są w miarę podobne.
Dosyć podobnie. Z Ukrainami też można się porozumieć.
Z Ukraińcami też. O.
Tak, ostatnio oni nas uratowali. No, szedłem za jedną Ukrainką i się okazało, że to jest nasz autobus.
A no tak.
<laughs> Nasze metro. Była bardziej ogarnięta od nas.
Příští zastávka je Na Znamení.
Jedna z nami?
Nie było Trojskiej.
Nie, była Trojska, na pewno była.
No nie powiedzieli. Może po drugiej stronie jest Trojska.
Nie, bo wysiadła się Trojska. Mamy wyjść.
Może dalej jest Trojska.
Nie, teraz będzie Trojska. Dalej mamy Kazaka i nasza stacja Czeska Szkoła.
Czeszka szkoła.
Czeska Szkoła.
Trojská.
No.
Příští zastávka Kazanka.
Kazanka.
Na początku
Chyba kaszanka.
Kaszanka.
Może to jest kaszanka.
Lubię kaszankę.
Kto tam lubi?
Ty, widziałeś? Guzik stopu nie działa.
Nie działa?
Guzik stopu nie działa. Bo pan miał rękawiczki, a tam jest otwieranie drzwi na dotyk. Kliknął guzik i się otworzyło.
Příští zastávka je Na Znamení.
No.
No, u nas nie działa.
No, to w Czechach wszystko działa. Jest opatentowane.
Mają drzwi otwierane na dotyk.
Drzwi otwierane na dotyk, a nie na ciepło.
<laughs>
Ciepło rąk.
Nie wiem, jaki to dotyk, ale jak się dotyka ręką, to się otwiera.
No, dotyka się ręką i już.
Kazanka. Příští zastávka Čechova škola.
O. Kazanka, na początku to było.
Příští zastávka je Na Znamení.
Okej.
Teraz będzie Czechowa szkoła. Przyjęliśmy kazankę.
Chyba jo.
Ale o Czechowej szkole była mowa.
Čechova škola.
Tak.
Příští zastávka Kovárna.
Dobra, my wchodzimy.